Bo ostatnio, wiesz, też jest moda na te gale na otwarte z liścia, ten punch down. Czy potencjalnie taki pomysł to jest coś, co by ciebie interesowało?
Tak, tam też jestem komentatorem. Nie, nie, absolutnie nie, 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 nie moje klimaty jako zawodnik. Ja powiem tak, ja mam tam rolę komentatora, jestem z tego zadowolony. Cieszę się, że mogę obejrzeć gdzieś to tego rodzaju pojedynki z bliska, mogę je skomentować, rzucić jakimś żartem, to mi pasuje, nie zamierzam gdzieś tam w takiej dyscyplinie brać udziału. Szkoda mojej szczęki, ja wolę swoją szczękę zachować, zdrowie swojej szczęki na walki w klatce, tam jestem zależny od tego. No, to jest takie trochę poniżenie się jak dla mnie. No, ja mam ryja nadstawić, nie daj Boże, jeszcze nie wiem, jakiemuś...
Wstrząśnienie mózgu to jest autentycznie przecież narażanie się na takie, wiesz, po prostu takie strzały, nie?
No tak, no i też nie wiem, czy wszyscy tutaj słuchacze wiedzą, ale tak, ale szczęka jest najbardziej unerwionym miejscem człowieka, od którego idzie najwięcej neuronów do mózgu.
Niszczenie zdrowia.
No i to powoduje właśnie nokauty, te uderzenia w szczękę, a każdy taki nokaut to jest jakiś tam czy mikro wstrząs mózgu, no to już jest osłabienie organizmu i to dość mocne. I po co w taki sposób narażać swoje zdrowie?
Tak.
Lepiej, myślę, być, wiadomo, no to teraz mogą wszyscy powiedzieć, że jesteśmy hipokrytami, bo wchodzimy do klatki i też się tam naparzamy i bijemy i też tracimy swoje zdrowie, no ale myślę jednak, że w takiej klatce bardziej to jest zależne od nas, czy ja się nie nadstawię rywalowi i powiem, no musisz mi walnąć, tak?
Mhm.
I ja wiem, że przyjmę ten cios. No to jest zależne ode mnie i ja się lepiej unikać, dokładnie.
Lepiej unikać. Mhm.
I to ja decyduję, jak się potoczy ta walka. Jeżeli no, dam się trafić, no to trudno, no to już byłem słabszy, ale wiem, że to jest zależne ode mnie, a nie to, że ja się nadstawię i świadomie powiem, wal mnie w ryj, a jeszcze tym bardziej mojemu wrogowi, bo zazwyczaj to widzę, próbują gdzieś tam jakieś super fighty robić na zasadzie jakichś konfliktów znanych osób.
Mhm.
No i co? Ja mam takiej osobie, która mnie, nie wiem, obrażała, dokuczała mi, poniżała mnie, mam jej świadomie nadstawić i dać sobie walnąć w pysk, no to by było dla mnie trochę takie poniżenie, poniżające i odpadam z takiego pomysłu.